Okej, no i siemaneczko moi mili, z tej strony SzewcPlaying, no i witam was w drugim odcinku z serii e, Futa, oczywiście mm, Ultimate Team. Ym, W poprzednim odcinku był ten, e, były te sprawy takie właśnie inauguracyjne, wstępne i tak dalej. Teraz na pierwszy rzut oka możecie zobaczyć, że mam nowy herb. Tak jak i zaraz wam pokażę go. E, oraz mam nowe koszulki, o czym co tak naprawdę zaraz też zobaczycie. Dobra, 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 dobra. Em, herb. Herb, a mianowicie jest to herb Oxford United. Naprawdę bardzo mi się spodobał taki byczek. Em, bez skojarzeń, ale fa fajny, naprawdę fajny herb. Tak więc teraz e, to on będzie sprawował władzę mojego herbu w klubie. Szewce Skład. E, dobra, dobra. Tutaj macie pokazane stroje. E, pierwszym strojem, a w zasadzie drugim, ponieważ jest to strój wyjazdowy, jest strój Al Ittihad, dobra, nieważne, Al Ittihad. Jest to strój właśnie Al Ittihad. Naprawdę jest fajny. Fajny ten pasek jest taki. To jest strój wyjazdowy. A strój podstawowy to strój S V Grydli, Grydli, Grydiś, <laughs> nie wiem jak to przeczytać, Grydiś chyba. Em, naprawdę również fajne koszulki, jak dla mnie oczywiście, wam mogą się nie podobać, mi się podobają. No i trudno. <laughs> Dobra, dobra. Stroje i herb wam już pokazałem. E, teraz przejdźmy sobie jeszcze do drużyny tygodnia, ponieważ jest nowa. E, mianowicie, e, oczywiście formacja cztery trzy, cztery trzy, nie, przepraszam, to jest trzy cztery trzy. E, no i obrona. E, aha, jeszcze zapomniałem o bramce. W bramce oczywiście Diego Alves, e, dziewięćdziesiąt dwie parady, aż dziewięćdziesiąt dwa refleksu, czyli naprawdę mocne statystyki. Środkowi obrońcy to Kolker, Miranda i Marquinhos, czyli naprawdę fajna obrona. Na lewej stronie pomocy e, postanowili dać Rakiticia. Mm, środkowi pomocnicy to Goran Pandew oraz e, Valbuena. Są S P O, ale są na środkowych pomocnikach i to jest trochę dziwne. E, prawy pomocnik to Hulk. E, no i tutaj jeszcze lewy skrzydłowy i prawy skrzydłowy. Prawy skrzydłowy to Remo-, Romelu Lukaku. Strzelił cztery gole, dwa uznane i miał jedną asystę, czyli naprawdę świetnie gra ten zawodnik. Niepotrzebnie Mourinho go sprzedawał. Na lewej stronie, e, na lewym skrzydle tak naprawdę e, Pele, ale to nie jest ten Pele, jest to Pele z Feyenoordu. No i na napadzie Nasz prawy, czyli Lewandowski. Też dobre ostatnie dwa mecze z Freiburgiem, no i w Lidze Mistrzów z Marsylią. Więc zasłużenie dali mu tego informa. Dobra. Tutaj przejdźmy sobie jeszcze do składu, bo tak jak już widzicie, jest nowy, nowy piłkarz w naszym składzie, jak i w klubie. Otóż to jest to Marco van Ginkel, naprawdę młody, młody, młody piłkarz, który niedawno nabawił się bardzo, bardzo niefajnej kontuzji, bo zerwał więzadła krzyżowe, no i będzie pauzował chyba przez około pięć miesięcy. Nie jestem pewien co do tego, ale w FIFA jeszcze gra. Ej, jeszcze. No, w FIFA gra normalnie, tak więc e, ja na niego postawiłem. Mam nadzieję, że się będzie dobrze spisywał. No i brakuje nam jeszcze czterech miejsc w składzie. Tak więc mam nadzieję, że szybko je uzupełnimy. E, no teraz szybko przechodzimy sobie do wyboru składu, ponieważ zaraz gramy kolejny meczyk. E, brakuje nam chyba pięciu punktów już do awansu. Czy się mylę? Nie, nie mylę się, ponieważ od dziewięciu punktów jest już awans. Zostało nam siedem meczów. Mamy cztery punkty, czyli jak wygramy dwa mecze, jesteśmy już w dziewiątej lidze, co będzie bardzo fajne. Tak więc przechodzimy sobie do spotkania. A no i przechodzimy do tego spotkania z nadzieją, że po prostu je wygramy. Jeszcze chcę tylko zedytować, ponieważ chcę zobaczyć, jak z kondycją tutaj, tutaj. Aha, dobra, dobra. Czyli wszyscy są w pełni zdrowi. No i przechodzimy sobie do spotkania. Już znaleźliśmy zawodnika, a w zasadzie przeciwnika, bo to nie jest nasz zawodnik, a przeciwnik. No i zobaczymy, jak sprawdzą się nasze podstawowe stroje. Bo kto wie, może w tych strojach będziemy grali jakoś nadzwyczajnie dobrze. No i tutaj jeszcze skład. Hugo. Nie, to nie jest Hugo, to jest Borja Valero chyba. No ale my przechodzimy sobie już do spotkania, ponieważ się już zaczęło. E, tak więc jeszcze kto zaczyna? Zaczynamy my, tak więc zapraszam was do tego spotkania. Tutaj dobre urwanie się Henriego. Zejście do środka. Strzał! Strzał, ale niecelnie, ponieważ zablokował to jeden z piłkarzy naszego przeciwnika. No i będziemy mieli rzut rożny. Wykonywać go będzie Eliseu. Mam nadzieję, że dobrze. Tutaj do, posłanie dobre, prawie że na głowę naszego Wolscheida, ale niestety. Oj, niedobre podanie tutaj. Mam nadzieję, że to się nie skończy źle na nas. Oleż tutaj potężny strzał. Dobrze, to nie weszło, bo przegrywalibyśmy już.
Henry, co ty zrobiłeś? Ja no nie wierzę. Tak mało brakowało. Ale przyznam wam, że tą formacją mi się o wiele lepiej gra.
No, może być groźnie.
Ależ broni teraz ten strzał Oxlade'a. Bramkarz.
Blisko linii.
Jezus Maria. No i niestety kończymy tą pierwszą połowę.
Dość niecodzienna sytuacja przy takiej liczbie strzałów ani jednej bramki.
Naprawdę przeważaliśmy i to widać było.
Skuteczność, mimo stworzonych łatwo sytuacji.
No, niestety. Dlaczego ja wszedłem w skład? To nie wiem. Dobra, zaczynamy drugą połowę. Dobre, dobre podanie! I czy wykorzysta to? Tak jest! Jest i bramka Zuniga! Calm down, calm down, bitches! I'm here! Prowadzimy w tym spotkaniu. Świetne podanie. Chyba przez Dumbię, o ile się nie mylę. No i Zuniga. Naprawdę ładny strzał. No i prowadzimy w czterdziestej ósmej minucie, czyli po rozpoczęciu drugiej połowy. Skiksowo. O! Jak przeszedł Zuniga! O, już co zrobił. Nasz lewo skrzydłowy. Teraz... Oj, za mocne dośrodkowanie. Ale! Ależ, ależ mało brakowało, gdyby nie było tamtych dwóch obrońców. Naprawdę byłoby groźnie. A teraz jeszcze rzut rożny. I jednak bramkarz wychodzi i pewnie łapie piłkę. No ale prowadzimy, więc nie ma się czego obawiać. Dobre podanie, dobre, dobre przyjęcie, dobre przyjęcie. I teraz podanie do pola karnego, strzał i gol! Calm down, bitches! Henry is here! Świetna wrzutka Zunigi. No i prowadzimy już dwa do zera. Tak więc mamy jak na razie siedem punktów. No i zbliżamy się do tego trofeum dziesiątej ligi. Tak więc idzie bardzo dobrze i po naszej myśli. Piłki. Dobre podanie do Henry'ego! Ależ strzał, jednak niestety nie w światło bramki.
Popatrzmy w powtórce. Ładnie to zrobił.
Ładna akcja, ale nie zwieńczona sukcesem. Jednak tu się chyba więcej nic nie zdarzy. No i wygramy to spotkanie pewnie dwa do zera. Chociaż może jeszcze, jeszcze.
Nie, tak jest. No i pewnie wygrywamy dwa do zera. Tak więc do wygrania ligi zostały nam tylko dwa punkty. No i mam nadzieję, że w tym kolejnym spotkaniu uda się nam dokonać tego wyczynu. No i będziemy już w dziewiątej lidze. Okej, no i witam was po wygranym spotkaniu aż dwa do zera. Mm, piłkarzem spotkania został Zuniga. Ale naprawdę ładnie zagrał. Jak i cały zespół. Obrona również na, jak na klasie światowej. Oczywiście nasza. Nie dawali dostępu do bramki Leno. No i zostały tylko dwa punkty. Tak więc mam nadzieję, że jeszcze uda się w tym odcinku to dokonać tego. Dobra, dobra, dobra. Jeszcze chciałem wam tutaj pokazać, że sprzedaję jakiegoś Pizziego. Tak więc jakby ktoś z was był zainteresowany, to zapraszam do kupna. Moją nazwę składu albo klubu, nie wiem jak to nazwać, już znacie. Tak więc do roboty. <laughs> Dobra, no podczas spotkania Alonso nabawił się kontuzji. Stopa, czy ja mam jakąś kartę kontraktu stopa? Nie, niestety nie. Tak więc trzeba będzie go zastąpić graczem z ławki. Tylko że tutaj zastąpię Douglasa Costę Adrianem. Chociaż w sumie wiecie co? Douglas Costa ma y, lepsze statystyki. Chociaż... Dobra, wiecie co? Będziemy ich zmieniali co mecz. Będziemy im się przypatrywali. E, jak to będzie wyglądało z ich strony. Tak więc zmieniamy. No i dajemy tutaj Williamsa jako defensywnego pomocnika. Dobra, tutaj jeszcze wraca na ławkę Cattermole. Jeszcze jak z kondycją? Z kondycją wyśmienicie. Tak więc możemy rozegrać kolejne spotkanie. Mam nadzieję zwycięskie dla nas. Ponieważ wtedy, tak jak już kilka razy już mówiłem, gramy w dziewiątej lidze. Chyba o ile dobrze obliczyłem, <laughs> jak nie, to trudno. Dobra, ja się z wami żegnam. Eee, będę szukał zawodnika, raczej przeciwnika, tak więc zaraz się widzimy. Dobra, przeciwnika już znalazłem. Eee, tak, już dał gotowe. Mm, jeszcze chcę zobaczyć, tak, dobra, dobra, to nie jest żaden sezonowiec. E, jaki sezonowiec, co ja gadam?
E, już nie pamiętam, jak się nazywał taki, który... Aha, dobra, trainerowiec, przepraszam, przepraszam. Skład jest zrobiony e, z ligi niemieckiej. No i Pato na ataku o, oraz e, Oscar jest również w tym składzie.
Jeśli uda im się dzisiaj zdobyć trzy punkty, zapewnią sobie awans.
Czyli może taka mm, lekka hybryda niemiecka z brazylijską.
Piłkarze rozpoczęli właśnie pierwszą połowę tego spotkania.
A my zaczynamy już to spotkanie. Tak więc ja was zapraszam. Skrót. Złe wbicie przez jednego z zawodników rywala.
I głową skierował piłkę do partnera.
Świetne urwanie się przez Dumbię. Jednak jest tam szybszy zawod. Jak to się dzieje? Dumbia niestety poza bramkę.
Będzie wznowienie od bramkarza.
Ale teraz co zrobił bramkarz, to nie mam pojęcia. Gdyby to wpadło, naprawdę byłby fail na maksa. Chyba że to jest zwykła liga y, brazylijska, albo po prostu gracze z Brazylii, ponieważ e, słyszę tylko nazwiska właśnie z Brazylii.
Ależ walczą o piłkę. Spokojne wyjście i pewna interwencja bramkarza.
Tak więc kto wie, może źle zauważyłem.
Ale jeżeli chcą wygrać ten mecz, muszą przestać budować bramkarza.
Tak, to są właśnie chyba... Tak, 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 ja źle popatrzyłem. To są zawodnicy z Brazylii. Tak więc przepraszam was bardzo za to.
Henry.
Kto by... Kto by...
No, czy to wykorzystać?
Aj, aj, aj! Ależ tutaj mało brakowało, gdyby nie wyjście Rogerio Ceniego, byłaby bramka.
On już się nie raz powstrzymał w swojej karierze takimi zagraniami.
Dobre teraz przejęcie przez Zunigę. Ale dlaczego tutaj?
Dobra interwencja obrony.
Dlaczego podałeś tutaj? Dobre podanie! Jest i gol! Gol!
Jeśli utrzymają ten wynik, będą mogli świętować.
Świetnie! Świetnie, po prostu świetnie Dumbia podążył za tą akcją.
Mamy powtórkę.
No i po prostu niesamowicie dograł do Henry'ego.
To naprawdę fenomenalny. To prawda, pokazuje zresztą kapitalnie wyszedł z
Ta piłka po prostu idealnie spadła na głowę Francuza. No i prowadzimy jeden do zera.
bramkarz.
Świetne, świetne podanie do Adriana. Adrian! Sweetie gol! O Jezu!
Fenomenalny. Po raz kolejny powstrzymuje wyłapuje piłkę.
Dlaczego to... Dlaczego teraz oni, jak po prostu nacisnę przycisk sprintu, oni rozpędzają się na maksa po prostu. No, jak można w ogóle tak? To jest, to jest akurat fail ze strony E A, że takie coś zrobili.
Udanie przejął piłkę na połowie rywala.
Świetne podanie i jest kolejna główka.
Ta bramka przewagę i niemal pewność awansu, ale poczekajmy, do końca spotkania jeszcze dużo czasu, wszystko może się tutaj zdarzyć.
Wykonanie Hugo Mayo. Jak on się znalazł w tej pozycji? Na tej pozycji oczywiście.
Piękna bramka zdobyta przez
No nieźle. Prawy obrońca podążył za akcją i do tego jeszcze trafił gola z główki.
Znakomicie wyskoczył do tego podania i nie dał naj...
Naprawdę brawo.
Teraz Adrian, Adrian! Czy strzeli gola? Ależ minimalnie!
Decyzja wyjściem od
Świetnie bramkarz wyszedł do tej piłki, no i niestety nie trafiamy tego.
piłka, ale będzie rzut rożny.
Tej, e, nie, nie, nie zdobywamy gola z tej akcji. No a szkoda, bo byłoby już trzy zero. A teraz dośrodkowanie, jednak naprawdę kolejny raz minimalnie. Naprawdę mamy świetnych graczy, którzy grają naprawdę super głową. Auri przepychać tutaj jednym z zawodników.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Oddaje Koniec pierwszej.
O Jezu! Trochę za mocno i to przesadził.
dwa zero.
To nawet nie trochę, no ale pierwsza połowa za nami. Prowadzimy dwa do zera, tak więc jest wyśmienicie. No i oby tak dalej. Jeśli będziemy utrzymywali takie tempo meczu, no i tak będziemy grali, to naprawdę świetnie.
Rozpoczynamy drugie czterdzieści pięć minut.
No i zaczynamy tą drugą połowę. Z nadzieją, że zagramy ją tak samo dobrze jak i pierwszą. Ale tutaj pierwsza sytuacja już dla naszego przeciwnika. Dobre wyjaśnienie przez Wolscheida. Klepka świetna. Tiki-taka.
Eliseu.
Dobre podanie. I czy będzie bramka? Tak jest! Jest i Adrian. Bang, bang. Super zrobili
W tej sytuacji jedyne co mu pozostaje to modlić się o szybki koniec meczu.
naszych przeciwników. Rozklepali ich tak naprawdę, ponieważ w środku, e, w środku tego koła e, klepaliśmy i to naprawdę ostro. No i później pod koniec Eliseus zszedł pod, o, do środka, no i podał do Adriana. Tak naprawdę mu wysyn-, wysunął. <laughs> No a nasz przeciwnik chyba się zezłościł, ponieważ wygrywamy to spotkanie, ponieważ zrage'ował trochę. Ale muszę powiedzieć, że naprawdę świetnie graliśmy. E, no i chyba to widzieliście. Mm, no i pewnie jesteśmy teraz w dziewiątej lidze, ludzie. Przechodzimy do dziewiątej ludzi. L- ligi, tak jest! Zdobywamy trochę pieniążków, nie pieniążków z YouTube'a. <laughs> E, coinsów oczywiście. No i będziemy mieli troszkę kasy e, na transfery. A ja sądzę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Tak więc ja się z wami żegnam. Jeśli filmik wam się podobał, e, łapkujcie. A jeśli chcecie zostać na dłużej, po prostu subskrybujcie. Tam na dole macie taki przycisk. No ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!